Będziemy teraz wchodzić w wieloświaty, linie czasu i tak dalej. To też obiecałam, że to wyjaśnię. Bardzo często teraz się spotkacie z taką, właściwie trudno mi to jednoznacznie nakreślić tą historię, jak New Age opowiada o tych wieloświatach, bo to co jeden to inaczej trochę. Z grubsza to wygląda mniej więcej tak, że my możemy być we wszystkich miejscach naraz, rzekomo jesteśmy, bo przecież jesteśmy jedną falą. My jesteśmy wszystkim, więc jakby jesteśmy we wszystkich wariantach jednocześnie, że jakby życie się toczy w milionach nawet galaktyk, światów i tych wymiarów jest nieskończona ilość i my we wszystkich jesteśmy. Na przykład jest taka mniej więcej narracja. No i nawet wielu z nich się powołuje, że Upaniszady mówią tak, Purany mówią i to się zgadza, one mówią. Ja mówię, co się zgadza? Na którym poziomie się zgadza? Tak, Purany mówią o wielu światach. One mówią, że w każdej z galaktyk jest kilkanaście pięter istnienia. My jesteśmy teraz w środkowym. Wokół nas jest sporo krain fajnych, geograficznie można by pozwiedzać, ale jakoś się nie możemy dostać. Nad nami ktoś mieszka, pod nami sporo tam fajnych istotek mieszka, a takich wszechświatów jest miliony według Wed, czyli żeby nam uzmysłowić skalę zjawiska. No i tak, Wedy o tym mówią, ale nigdzie nie jest powiedziane, że my we wszystkich jesteśmy i we wszystkich wariantach. Ktoś mówi, no tak, tak, bo atma jest, nie, tam jest powiedziane paramatma, o czym mówiłam też między innymi na duchowości. Paramatma, ona jest we wszystkim. Ona jest w każdym atomie, w każdym, dosłownie w każdej galaktyce. Ona wszystko naraz widzi, wszystko naraz wie, ale to się nie tyczy nas. Więc nie przenośmy, bo to są dwa różne poziomy ontologiczne, ale jeżeli sobie poprzenosimy kapryśnie, a to robią dowolne, nasze niższe guny sobie dowolnie wybierają tu historię, tam historię i z tego im wychodzi fantazja, więc na przykład typ wariant rzeczywistości. Jak ci się pani nie podoba, to idziemy dalej. Wedyjska perspektywa wielu światów to jest zupełnie inna. Jestem tylko tu, tu w tym miejscu, tu w tym miejscu, tu mnie nie ma nigdzie, nigdzie. No i teraz jeżeli przedstawicie fragmentarycznie te opisy, Boże, bo ile tu jest log wokół nas, no, ale podepniecie teraz jeszcze historię, jak ja to se latam tutaj i w ogóle na przykład wspomnienia, powiedzmy, z to, co robi umysł, bo umysł robi takie rzeczy, takie myki. Możecie wejść sobie taką hipnozę, sami dla siebie ją zrobić. No i umysł, przemieście się, uwaga, na poziomie umysłu, nie fizycznie. My mówimy na poziomie umysłu się tu przeniesie i co z tego, że się przeniósł na poziomie umysłu, w sensie subtelną ścieżkę przeszedł. Mnie interesuje, czy zmieniło to całe twoje życie de facto. Ale New Age bardzo lubi mieszać te wszystkie woreczki i on mówi, że byłem teraz u Plejadian. Ja się pytam, ale tak fizycznie przyszedłeś, tak? Teraz tu cię nie było przez 3 dni?
Poszedłeś tam i wróciłeś? Nie. No to skąd? To nie rozmawiamy o fantazjach. Dlatego, że tu rozmawiamy o wycieczkach, które sobie umysł zrobił na poziomie citta. On sobie subtelnie mógł tu pójść, to nie ma problemu, tylko mówię, on się skontaktował subtelnie, a my mówimy o de facto prawdziwym, fizycznym byciu wszędzie lub w wielu miejscach naraz. To nas fizycznie nie ma. Nie ma takiej historii. W żadnej Puranie nigdzie tego nie znajdziecie. Możecie szukać głęboko. Tego nie ma tam. Nie ma, że widzimisię, ja się przemieszczam. Dusza jest zawsze indywidualna, w jednym miejscu jesteśmy kropeczką maleńką, maleńką iskierką, no i podlegamy po prostu karmie. Nasza karma jest teraz tu. Ja siedzę we Wrocławiu akurat konkretnie tu, ktoś z Was mieszka w Finlandii, w Norwegii, w Szwecji, w Warszawie i siedzi teraz tam. Jak się chce przemieścić, to musi, nie wiem, w samolot wsiąść, w pociąg, a jak go nie stać, to nie się nie przemieści. Nie może powiedzieć, że teraz jestem 3 loki dalej, gdzieś na wyższym systemie. Niech mi nikt nie mówi, że przecież mogę to zrobić w stanie jakimś transie. Mnie nie interesuje trans. Mnie interesuje teraz fizycznie się przemieść. Pokaż, że jesteś, a w ogóle pokaż, że jesteś i tu, i tu jednocześnie, i we wszystkich miejscach, i pokaż, jakie są wszystkie miejsca. Mówię, fantazje mnie nie interesują. Niskie guny nie umią dowodzić, nie umią sobie argumentów zebrać, nie umią, bo możemy 30 argumentami każde zdanie zbić, że to się nie zgadza na poziomie fizycznym. Nie interesują nas, mówię, wizje. Wizje to jest coś innego. Mnie interesuje przemieść się ciałem fizycznym, tak? Gdyby dusza była wszędzie, po co byście byli u mnie dzisiaj tutaj? Powiedzcie, po co mi to? Po co macie coś czytać? Po co macie coś? Przecież wy wszystko wiecie, wszędzie jesteście. Macie pełną wiedzę, bo jesteście wszędzie, doświadczacie wszystkiego. Po co zdobywać wiedzę? Gadanie, że jestem wszędzie, jest z gruntu fałszywe, ale co to oznacza? Że jesteśmy w niższych gunach i niższe guny nie umią sobie same tego dowieść. Tak? Poza tym jaka jest głupia sprzeczność, bo są jeszcze takie historie, że jesteśmy naraz wszędzie, we wszystkich wariantach. A później mówią, ale się przemieszczamy szybko jak chcemy. To ja się pytam, to w końcu jesteśmy wszędzie, czy się przemieszczamy? Bo na poziomie logiki to nie ma sensu dalej. Nie ma logiki w niższych gunach. Niższe guny nie potrafią argumentować tak sprawnie, żeby zobaczyć, że coś tutaj nie gra. Tak? Za to, co lubią niższe guny. Nie lubią odpowiedzialności, nie lubią karmy, nie lubią usłyszeć, że kurde, jesteś uwięziony teraz w tym ciele, na wózku inwalidzkim, albo bez nogi, albo nie masz oczu, wzroku nie masz i musisz wytrwać jeszcze do 70 w tym stanie i nie masz, że sobie weźmiesz walizkę i przepraszam, ja się wyprowadzam, jestem na innej loce, mam inne warunki.
My lubimy słyszeć, że nie ma odpowiedzialności karmicznej, nie ma dharmy, ja się nie muszę starać o to, żeby teraz coś zmienić na poziomie świadomości duchowej, poprawić myślenie, koncepcję, wejść w inną gunę, nawiązać relację z Bogiem. Nie, jak mi się nie podoba, to ja sobie wezmę walizkę pod pachę i ja idę w inny wariant. To jest totalna bzdura. Ale dlaczego się tak rozpropagowuje? Bo niższe guny chcą szybko, no teraz ma być słodko i przyjemnie. Propaganda sukcesu dla niższych gun na tym polega, że ja ci obiecuję, na początku to bardzo smakuje, za 5 minut to smakuje gorzko i frustracją już pachnie. Dlaczego? Bo się nie zgadza. Dalej jestem w tych samych kłopotach, tak? Dalej się, rzekomo jestem w innym życiu, podobnież przeszliśmy do innego, ale patrzymy, życie się nam toczy tak, jak się toczy, jakieś frustracyjki są, ciało dalej się starzeje, kurde, <clears throat> rzekomo jestem w innym miejscu, to ja się grzecznie pytam, <clears throat> przemieść się tak, żeby już nie było żadnych kłopotów, no wybierz tę lokę, gdzie tam mówią, <clears throat> bo są wyższe loki, gdzie nie ma w ogóle starzenia się ciała, chyba że kończysz już karierę tam, no to wtedy już totalnie tracisz to ciało i spadasz gdzieś w dół. Ale mówię, na wyższych lokach nawet nie tracisz zdrowia, nie tracisz urody, cały czas jesteś młody, młoda, piękna. Skoro dalej to wszystko przeżywam, to ja mówię, co to za zmiany wariantów rzeczywistości? To nie ma żadnej podpowiedzi, która by się zgadzała, prawda? Zadawajmy sobie zawsze pytania. Skoro tak rzekomo wędruję sobie między wariantami, to dlaczego dalej mamy pamięć tylko o jednej wersji? Dlaczego nie pamiętamy innych lok? Przecież powinniśmy być tu i jednocześnie widzieć wszystkie inne opcje. Wszystkie widzieć. Nie tyle nawet pamiętać, co i widzieć. Jestem tu i tu i tu. Dlaczego starzejemy się? Dlaczego dalej chorujemy? Dlaczego mamy obowiązki? Znowu Urząd Skarbowy jest nad nami, znowu jest ZUS. No przecież to wybierz sobie miejsce i wariant, gdzie tego nie ma, bo ja wam gwarantuję, że są miejsca, gdzie nie ma takich rzeczy. Jest lepiej. Tylko mówię, nie są zadawane te pytania, bo są za niewygodne. Niższe guny nie lubią niewygodnych rzeczy, które skonfrontują im z idiotyzmem danej teorii, tak? Wizja pism duchowych jest taka, że my rzeczywiście przemieszczamy się między lokami. Po tym życiu możecie już przez miliony żyć, przez 100 żyć, nie mieć nic wspólnego z ziemią. W ogóle się rodzić w takich rejonach, że wam do głowy nawet nie wpadnie i w takich formach, że wam nie wpadnie do głowy, bo to wszystko wyjdzie z karmy. My się przemieszczamy zgodnie z poziomem świadomości. I to, o czym pamiętamy w chwili śmierci, co tak wystuka nam na liczniku, tam nas pociągnie. My tymi nadi kanałami się przemieścimy na 100% w kierunku, który nam sprawiedliwie będzie przyznany. Nikt tam nie oszukuje po drugiej stronie. Tam, kurde, czytają te wszystkie, wiecie, Zapisy nasze karmiczne i równiutko, mówię, z tym komputerkiem, oni tam, nikt nas tam nie oszukuje. Nadzoruje to całe wszystko Paramatma. Więc nikt nie oszukuje nas karmicznie. To, co mamy dostać w przyszłym życiu, na pewno dostaniemy i możemy powędrować na wyższe rejony, nie ma problemu, ale równie dobrze na niższe. Z tym, że cała wiedza duchowa w ogóle powinna być czytana i kontemplowana w duchu, skoro stamtąd też się spada. To nas ciągle interesuje, jak zakończyć tą wędrówkę, bo to nie ma sensu. Aczkolwiek niższe guny, jeśli takie historie usłyszą, to fajowo jest, sobie pojeżdżę i na pewno u Plejadian wyrąduję. Oj, nie masz pewności. I to nie jest kwestia deklaracji niestety. Teraz a propos tych podróży czasowych linii, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Ktoś powie, no to dobra, to co w końcu nie ma tego przemieszczania, jest tyle historii z joginami. Zawsze powtarzam, nie mieszajmy poziomów dyskusyjnych, poziomów też ontologicznych, których omawiamy. I jeśli mówimy o przemieszczaniu się w tak zwanym czasie, to teraz mówimy o czymś znowu kompletnie innym. Istnieje możliwość dostania się na inne loki, tak, nawet z Ziemi, ale nie jest to dostępne tak łatwo dla wszystkich. Czyli to są zasługi też. To nie musicie być pobożni, mówię tacy ojej, święci i czyści. Nie, demony też się przemieszczają między lokami. Zasługą jest na przykład asceza, jakiś rodzaj tapasji, wyrzeczenia. To jest taka ciężka joga. To jest też, zbieracie żetony karmiczne, żeby później sobie popodróżować i mieć dostępy do skrótów między planetami, bo są ścieżki, które was dzisiaj wyprowadzą, no, to się mówi w powietrzu. Zwróćcie uwagę, że jeżeli statek kosmiczny, znaczy jakieś pojazdy wysyłacie gdzieś, to one na początku potrzebują bardzo dużo paliwa, później się przemieszczają po pewnych orbitach. Orbity istnieją w systemie, one się różnie nazywają, te ścieżki. To tak jak są autostrady, jakieś mosty, jakieś ulice różnego rodzaju, którymi dobrze się jedzie lub gorzej się jedzie, tutaj na planie fizycznym, tak istnieją na planie bardziej subtelnym. One też są fizyczne, materialne, tylko bardziej subtelne, my tego nie widzimy. Normalnie w powietrzu. W Mahabharacie nawet była taka mowa. No, ja się przy wielu sytuacjach takim czymś spotkałam, że Arjuna jechał wozem właśnie w kosmosie, powozem powoził i konie spadły ze szlaku. Potknęły się, czyli tak jakbyście z mostu spadli. Konie spadły, bo tam są szlaki powietrzne. No, trzeba odpowiednie mantry znać, żeby się tym szlakiem dobrze przemieszczać. No, płacicie za autostradę, to jedziecie. Więc istnieją też szlaki skrótowe, czyli normalnie jakbyście chcieli się dostać na inną lokę, na Księżyc się nie dostaniecie, bo Dla nas tu fizycznie jest to bardzo daleko, nie da rady. No jesteśmy powstrzymani. Natomiast jest możliwe przemieścić się do krain, w których jest w ogóle jakby inna epoka. Wydaje się, że jest jakby inny czas. Dłużej żyją. Na przykład wokół nas na Jambudvipie jest dużo rejonów, gdzie jest na przykład, teraz panuje czas Treta Yugi. Mają takie warunki, jakbyśmy mieli w Treta Judze. Gdy się tam dostaniecie, to myślicie sobie, że oj, cofnęliśmy się w czasie. To nie jest kwestia cofnięcia się w czasu. Po prostu mają warunki, które pasują do naszych warunków, jakie myśmy mieli w Treta Judze. Więc jeszcze raz, to nie jest cofnięcie się w czasie. Tam czas inaczej biegnie, jest inaczej wyliczany niż u nas. Dlatego też, jeżeli pożyjecie tam 100 lat i tu wrócicie, to tu będzie kwestia, że minęło 10 tysięcy lat na przykład. To nie jest kwestia podróży w czasie. To nie jest to, co my myślimy, New Age mówi, czyli ty sobie motasz czasem. Nie. Po pierwsze nie, bo czasem nie zarządzamy my. My możemy się przemieścić do Brahmy, gdzie czas płynie inaczej. Król Rewata ze swoją córką Rewati poleciał kiedyś do pana Brahmy, bo szukał męża kwalifikowanego dla swojej bardzo kwalifikowanej córki, królewny Rewati, bo nie było takiego wtedy. No i akurat pan Brahma słuchał koncertu muzycznego. Poczekał parę minut dosłownie. Koncert się zakończył, pan Brahma go przyjął i kiedy król Rewata wyjawił swoją prośbę, to Brahma rozłożył ręce i mówi, przykro mi, ale na planecie minęło straszna ilość czasu, kilkanaście epok. On był nawet nie w tej epoce, nie w tej Satyajudze, nie w tej Treta, jeszcze dawniej był. Więc mówi, sorry, tych ludzi już nie ma, tej historii nie ma, tego twojego królestwa nie ma, to już wszystko inaczej. To jest w ogóle już inna epoka, idzie teraz Dwapara Yuga w ogóle z innej epoki. No ale załatwił tam jej męża dla Rewati, nie ma problemu. Tylko chodziło o to, że i teraz powiedzcie, jak się król Rewata dostał? Rewata dostał się, bo miał kwalifikacje, żeby różnymi już swoją świadomością i mantrami dostać się na planetę Brahmy. Zobaczcie, jakie kwalifikacje miał on i jego córka, skoro się tam przemieścili. No ale też uświadomili mu, że chwila, moment u Brahmy oznacza tu bardzo długo, że to przemieszczanie się to dla nas jest niewyobrażalne po prostu. No, nie rozumiemy tego fizycznie i nie próbujmy tego rozkminiać w science fiction hollywoodzkim, bo to nie jest tak, ale tak. Jakby wam to też zrozumieć, że jakie są możliwości przemieszczania się w ogóle między tymi światami. Wyobraźcie sobie, że teraz idziecie z 30 piętra tegoż budynku, żeby się dostać tutaj, do tego mieszkania, z tego do tego, to przejście tu windą, przejście przez ulicę, no tak sobie tak policzycie, to będzie tak z pół kilometra powiedzmy. Ale gdyby był taki tutaj skrót, to tu się okazuje, że między tymi budynkami jest na przykład tylko 100 metrów. Przykładowo mówię, tak?
Więc mówimy, no ale nie ma tutaj takiego kanału. Tak, a my mówimy o takich skrótach. My mówimy o takich skrótach między lokami i między odległością nawet na ziemi, że bardzo dużo historii przeczytacie, kiedy jogin wchodzi na jednym końcu rzeki, mówi mantry i w ogóle ląduje w innym końcu świata na ziemi, w innym zupełnie miejscu, zupełnie na brzegu innej rzeki. Jak to zrobił? Bo są takie skróty, szczególnie w rzekach, szczególnie pod wodą. Pytanie jak? Nie wiem. Ja się na tym nie znam, ale jedno z tego wynika. To nie jest dostępne dla każdego i nie mówimy, że o, wszyscy się przemieszczamy, wszystko jest takie proste, bo nic nie jest proste. No ludzie, nawet na autostradzie, żeby jechać, to musicie mieć samochód i dzisiaj na autostradach trzeba opłaty jakieś sobie zapłacić, tak? No dzisiaj co, chyba każda autostrada jest płatna. No to znaczy, że wszędzie za wszystko płacicie czymś, tak? Nie jest to spontanicznie dla wszystkich możliwych. Czyli te subtelne skróty istnieją. Na całej ziemi jest pełno subtelnych skrótów. Jak będziecie czytać historię Ramajany, kiedy Wali, taka fajna małpa, znaczy to był Wanara, to nie był małpa. Wanara to są ludzie, którzy nie mieszkają teraz na ziemi, ale w Tretajudze żyli przez pewien czas, czyli wyglądali jak ci z filmu Planeta Małp. Wyglądali jak małpy takie duże, zachowywali się, kulturę mieli jak, można powiedzieć, lepszą kulturę niż my mamy dzisiaj w Kali Judze. Zachowywali się, mieli swoje królestwa, mieli króla, mieli ministrów i zachowywali się jak ludzie. Praktycznie mieli kulturę ludzi. Wanarowie nie mieszkają teraz na ziemi, więc nie pytajcie się gdzie jest co, bo oni nie są z naszego rejonu. Mieszkali w Tretajudze. I Wanara, jeden z nich, Wali, codziennie mówił mantrę Gayatri rano, w południe i o 18, czyli o 6, o 12 i o 18, w czterech częściach subkontynentu indyjskiego, czyli zupełnie w czterech częściach. Zajmowało mu to bardzo krótki czas. Nie pytajcie, jak on to robił, przemieszczał się mantrami. Przecież to jest kawał drogi. A on na krótki czas się tylko wycofał, 3 razy dziennie. Nie podróżował żadnymi pociągami ani niczym. Dlatego, czy istnieją linie czasu? Możemy to tak nazwać, ale ja bym nie nazywała linią czasu. To jest subtelna autostrada, którą się gdzieś przemieszczasz i mówię, nie każdy ma do tego dostęp, różnie to jest. Z różnych powodów się możemy gdzieś czasem przemieścić. Czasem ludzie spontanicznie gdzieś w jakąś dziurę wpadną, zdarza się i to się zdarza, aczkolwiek tak na żądanie i że każdy, to nie ma tak. Nie wiem, to nie jest takie proste. Więc gadanie, że a to też nie są linie czasu, że my się cofamy do innego czasu, w sensie, że ja się cofnę 20 lat wcześniej i sobie pomotam w swoim życiu. Tego nie ma i na 100% nie ma. Jest powiedziane, Tym zarządza Bóg i nie ma powrotu do takiej przeszłości. To, że my się przemieścimy do czasów historycznych i popatrzymy, oj, no to ja się wróciłam do Egiptu sprzed 3000 lat. Ty się nie wracasz do Egiptu, ty pojedziesz na inną lokę, gdzie jest takich miejsc jest pełno, nieograniczona ilość, gdzie wygląda, jakbyśmy byli w poprzedniej czasach starożytności parę tysięcy lat temu. To nie jest to. To jest przemieszczenie się na inny ląd zupełnie. Więc to, że chcemy wyjaśnić mechanizm pewien, ale my mówię, my mieszamy ontologicznie różne tematy. Czyli to, że się możemy przemieszczać w przestrzeni skrótowymi drogami, przemieszczamy się. Czy nazywamy to, że myśmy się cofnęli do czasu? Nie, czegoś takiego nie ma. To, że się przemieścimy do krainy, która wygląda, jakby to było średniowiecze, ale to nie jest nasza ziemia, nie nasze miejsce. To nie jest tak, że my się cofamy i w ogóle, że my manipulujemy czasem, bo takiej opcji my nie mamy jako indywidualne żywe istoty. To nie my motamy czasem, to nie my jesteśmy i czas nie jest pod naszą kontrolą. Słuchajcie, my swojego życia nie kontrolujemy, <laughs> dzieci nie kontrolujemy, ale nagle wszyscy mówią, że czas kontrolują i to jest najlepsza rzecz w tym wszystkim. To tak, na taki numer to wpadną niższe guny. Czasu życia nie kontrolują. To, żeby Urząd Skarbowy nie zabrał więcej pieniędzy i już się denerwują, jak tutaj coś zrobić. Ale nagle czas kontrolują. Coś tak potężnego. No brawo. No mówię, no to świadczy o tym, że jesteśmy w niższych gunach. Tak? Więc to, co opisują, mówię, istnieje przemieszczanie się bardzo szybkie między jednym końcem Ziemi nawet a drugim. Mało tego, istnieje przemieszczanie się na inne loki. To wszystko istnieje, ale to nie jest przemieszczanie się po liniach czasu, to nie jest to. To, że ja mogę wybrać i się przemieścić teraz na, nie wiem, na Jambudvipie jakąś krainę fajową znajdę, to nie jest w ogóle tak zwany kapryśnie wybrany inny wariant siebie rzeczywistości, bo nie ma czegoś takiego. Nikt z nas nie widzi się nagle w 100 innych wariantach. Udowodnijcie mi, że jesteście, to będziemy rozmawiać. Nie ma. To jest fantazja hollywoodzka pomieszana z rzeczami, które de facto są opisane w Puranach, czyli magiczne rzeczy mistyczne, o których nie rozumiemy, dzisiaj ich nie rozumiemy, istnieją, ale nie mieszajmy poziomów, tak? Bo kosmologia, no jest wyjaśniona kosmologia i jest powiedziane, świadomość cię kieruje, gdzie będziesz mieszkać nawet w najbliższym czasie. Za 30 lat możemy tu umrzeć i wylądować u Brahmy, tam możemy żyć. Czemu nie? <laughs> Dużo zasług trzeba mieć, ale czemu nie? Więc psychologia, ale mówię, takie hollywoodzkie pomieszanie takich fajnych rozwiązań, że jak mi tu źle, to się nie martw, cofniesz się w czasie. Słuchajcie, umysł się nakarmił historiami i sobie wszystko ślicznie wymyślił, że to się da tak połączyć, niekoniecznie tak, jak powiedziałam, my musimy też mieć dostęp, mantry są takim czymś, że pozwalają nam się z kimś połączyć, kto nas też na przykład przemieści, ale to jest skomplikowana sprawa. Teraz wróćmy do takiego ciekawego zjawiska, jak praca z linią czasu w NLP. Ktoś z was może miał taką technikę, stosował, to nie wiem, czy wiecie. To jest tak zwane przyglądanie się takiej subtelnej, wirtualnie narysowanej sobie linii czasu na ziemi, w powietrzu, jak sobie chcecie.
I no, psychologowie to wykorzystują, coachowie od NLP to wykorzystują, no i tam idziesz po tej linii i tak czujesz na przykład energetycznie, że tu się coś wydarzyło. I mówimy, a to moje 7 lat, tu 7 lat coś się wydarzyło. Tak jak powiedziałam, możemy wejść w to, bo my wchodzimy dalej w umysł mentalny samego siebie. Więc tak, ale czy to jest, czy my de facto wyszliśmy w przeszłość i tam coś zmontowaliśmy? Nie, my działamy na poziomie umysłu. Umysł może coś inaczej teraz zinterpretować, taka jest prawda. Niższe guny siedzą wiecznie w przeszłości i mówią, jak to było źle i jakby to oni zrobili inaczej. Wyższym działaniem już jest tak, jak robi Rajas. Rajas przeinterpretuje wydarzenie. W sumie to nie było złe i tak dalej. I już ta interpretacja, ta narracja dla umysłu jest lepszym zachowaniem i my teraz będziemy już lepiej działać. Nie będziemy chodzić z taką traumą, nie będziemy sobie myśleć, Boże, co ta mama mi zrobiła, a co on mi 13 lat temu powiedział. To nie ma sensu. Tak myśli guna tamas, więc guna rajas, która bardziej już myśli do przodu i przewartościuje to, co się stało z tyłu, będzie żyła lepiej. Więc praca z linią czasu jest de facto wyciąganiem ludzi z tamasowych narracji przeszłości. Czy to jest dobre? Tak, ale to jest tylko praca z psychologią. To nie zmienia w ogóle karmy. To sobie musimy wyraźnie powiedzieć, tak? Czy to jest w ogóle jakaś transformacja świadomości? Nie, to jest tylko psychika podreperowana. De facto to się w ogóle nie nazywa zmiana świadomości, bo my dalej polegamy na tym, że manipulujemy liniami czasu, że manipulujemy czasem, że manipulujemy losem w ten sposób, czyli to naprawdę nas utwierdza w strukturze myślenia Anna Maja Kosza, Prana Maja Kosza. I wtedy niestety nasza ścieżka życiowa jest taka no, na technice zawieszona, na mechanice, tak?